Ostatni dzień <clears throat> i wybieramy się pozwiedzać muzeum w Sztutowie. I jesteśmy już na terenie muzeum i powoli zaczynamy zwiedzać. Pogoda jest bardzo piękna dzisiaj, w niedzielny poran-, poranek, że tak powiem. Zwiedzimy muzeum i jedziemy na Lublin. Tu są ilustracje malowane przez dzieciaki. Prawdopodobnie ogólnie z okresu drugiej wojny światowej. Ale naprawdę bardzo fajnie to wygląda, zobaczcie. Wczoraj kopaliśmy na, na terenie muzeum, a dzisiaj będziemy go zwiedzać. Jeżeli chodzi o wrażenia z wczorajszego dnia, może wam trochę opowiem. No, nowe doświadczenia, słuchajcie, bardzo nowe. Ciężki teren do szukania, jeżeli chodzi o intensywność sygnałów, mineralizację, to mieliśmy z tym naprawdę duże problemy, ale coś tam udało się wyłuskać. W tej chwili zaraz sobie podejdziemy do tego budynku. Co tutaj mamy? Bun- bunkier? Bunkry? Zaraz wejdziemy do środka. Teraz jesteśmy w katyni obozowej. Takich butów wczoraj to naprawdę bardzo dużo jeszcze widzieliśmy i kopaliśmy. No widok jest przerażający, ale tak to jest w obozach. Teraz wchodzimy na wystawę. Wystawa fotografii. Przede wszystkim tutaj akurat księży.
Ekshumacja od roku tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego ekshumację robimy.
Tu macie zdjęcia z Gdańska. O, tutaj zobaczmy, patrzcie mapę jeszcze podziału.
A my jesteśmy w tym miejscu. Tak to wygląda. To wszystko chyba są cele. Teraz będziemy wchodzić na <clears throat> główny teren muzeum. Jest opisana jako brama śmierci. <clears throat> No i tak to wygląda ogólnie. No tak to wygląda, słuchajcie. <clears throat> Nie będę wam czytał tej historii, bo jeżeli ktoś będzie chciał, to sobie sam przejrzy tą historię. No ale wiadomo, jak to w obozach. No widok nie jest przyjemny. Tym bardziej dla tych, którzy gdzieś tam wspominają i znają tą historię. Kuchnia obozowa. Tamten kierunek zwiedzania? A, dobra. Tutaj pozostałości macie po kuchni obozowej. Camp Kitchen. Ale patrzcie, ile tego tutaj jest, tego koksu takiego spalonego chyba, nie? Blok ósmy. Wchodzimy do środka. Tu macie stare dokumenty obozowe. Nie, Stutthof.
Idziemy dalej zwiedzać. Co tu mamy, panowie? Duża wystawa generalnie dokumentów i zdjęć związane w ogóle z działaniem i istnieniem obozu. Tu macie makietę obozu. Można sobie zobaczyć. To część generalnie. To jest szczątki niemieckiego obozu koncentracyjnego w skali jeden do stu. Tu jest kolejna część makiety akurat kolejki wąskotorowej. No, to willa komendant. Ten budynek generalnie, kochani, jeszcze się zachował w stu procentach. No i wczoraj byliśmy koło niego. Plan obozu w czterdziestym drugim roku. O, super. Idziemy dalej. Wow, tu jest makieta. Zobaczcie, jaki kosmos. Teraz widać tak naprawdę, ile tych baraków było tutaj. Super.
Ogromny obóz. Naprawdę ogromny. O, i tutaj macie akurat willę komendanta. Mamy w tym miejscu. Tam jest barak esesmański, z tego co kojarzę. A tu jest pozostała część obozu. O, i krematorium mamy z tej strony. To od tej strony wchodziliśmy lasem od naszego miejsca pobytu.
Wysoka dostała aż do pępka. Niska dostała po, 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 po kostki, żeby nie, żeby nie można się w ogóle ruszyć. Ja muszę wam powiedzieć, że to bestialstwo ludzi
Będziemy siedzieć.
poniżyć, złamać tę głowę jeszcze dobrze w baraku. Trochę metalu rzucili do baraku na ziemię. Część gdzieś tam było trochę słomy.
Gdzieś w pierwszym baraku były.
A, to łaźnia.
Nie, w tym, tam na, na początku z biblioteki S S. Tam Mein Kampf, jakieś ich materiały szkoleniowe.
Nie no, obozowe. No nie można, tutaj leciało.
Wieże wartownicze macie z każdej strony. Naprzeciwko mamy krematorium i podążamy w tamtym kierunku. Tutaj były prawdopodobnie też baraki. Ale zaraz zobaczymy. Tak, baraki. To bloki w sumie. Tu był budynek warsztatowy. Tam jest blok drugi. Będziemy podążać później ku temu pomnikowi. Podejdę, pokażę Wam fotografię tych warsztatów. Tak to mniej więcej wyglądało. Obóz jest generalnie no przeogromny. Przeogromny jest ten obóz. To, co jest generalnie w tej chwili pokazane tak naprawdę do zwiedzania, to jest jakaś może jedna dziesiąta tego obozu. Był olbrzymi. Naprawdę był olbrzymi. Ale trzeba się wczytać w historię tak naprawdę, jeżeli ktoś się interesuje drugą wojną światową i typowo obozami. Bardzo fajnie, że mieliśmy możliwość wczoraj uczestniczenia w poszukiwaniach. Dzięki Stowarzyszeniu Salla przyjechaliśmy razem ze Stowarzyszeniem WOLICA. Serdecznie Was zapraszam również na kanał do Wolicy, jak i do Mazurskie Poszukiwania. Na kanał, na TikToku, na YouTubie. Chłopaki naprawdę robią mega robotę i bardzo mi miło, że mogłem z nimi tutaj być. Co, no wczoraj generalnie na potwierdzenie wyszło, znalazłem nieśmiertelnik jeniecki w bardzo pięknym stanie. Tu już mamy takie potwierdzenie, ale jak powtarzam, no teren jest naprawdę bardzo, bardzo ciężki. Tutaj, kochani, był szpital obozowy. Był szpital obozowy, no nie był taki za duży. Chyba, bardziej chyba tylko dla esesmanów i całej załogi niemieckiej. Podejrzewam. A nie, przepraszam, to kostnica była. Tu była kostnica. Z tamtej strony idzie szereg blogów, bloków, które tutaj były zbudowane. I idziemy w stronę krematorium. Zobaczymy, jak się zachowało. Tutaj był szpital.
Idziemy dalej. I dochodzimy do krematorium. Nic przyjemnego. Naprawdę. No bo tu naprawdę zginęli i byli popaleni ludzie. Coś strasznego. Coś naprawdę strasznego. Teraz jesteśmy przed komorą gazową. Też nieprzyjemne miejsce. Cóż mogę powiedzieć, no masakra. Od góry widzicie, jest taka, taka dziura, taki właz, gdzie wrzucali ten gaz do środka. <clears throat> trzysta osób? Tak jak Grzesio mówi, trzysta osób się mieściło w tym małym pomieszczeniu. Oni tak naprawdę to chyba byli na ścisk
No.
tu wpychani. Dramat, dramat ludzki.
Tutaj zobacz, rzutnia jest na tym.
No. A tu macie wagony, kolejki. Ostatnio przechodziliśmy z tamtej strony, bo poza płotem jakieś czterysta może metrów. Dalej mieliśmy nocleg. No, a tu macie wagony właśnie tej kolejki wąskotorowej. Tędy przyjeżdżały, przyjeżdżały zrzuty właśnie więźniów. Coś strasznego. Ale warto to ludziom pokazywać, nawet tym, którzy nie mają możliwości przyjechania tu na miejsce, no bo od nas to jest prawie sześćset kilometrów. Dlatego nagrywam dla was ten odcinek, żebyście mogli <clears throat> zobaczyć. Ale mówię, robiąc wykopaliska poszukiwania w ogóle na, na terenie obozu, no warto byłoby go zwiedzić, dlatego jesteśmy w tym miejscu. Bojownikom o wolność pomordowanym w Sztutowie w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego. Kolejna tablica informacyjna. Tu jest miejsce, które również nie jest przyjemne, no bo tu jest szubienica, na której wieszano więźniów.
Nie mam słów, słuchajcie. Nie mam słów. No to już sami wiecie, co to jest. Idziemy teraz w stronę pomniku. Zobaczymy, jak to wygląda. Powiem wam szczerze, ja do tego bardzo emocjonalnie podchodzę, bo pasjonuję się historią. Moja rodzina też dużo przeżyła podczas okupacji. Nie tylko chodzi tutaj o wojska niemieckie, ale i, że tak powiem, siły ukraińskie. No, ciężko, ciężko. Trzeba dziękować Bogu, że e, nie przeżyliśmy tego, co nasi przodkowie przeżyli. Piękna rzeźba. Zachęcam was do, do czytania, zwiedzania takich obozów. Tu się dowiecie prawdy, której no, nie uczą do końca w szkole, bo ważne, żebyśmy wiedzieli, co zrobiła nam pierwsza, pierwsza wojna, druga wojna światowa.
Tak? Czyli od razu ich nie gazowali, tylko pewnie
No bo to wiesz, zanim jak oni ich tam zepchnęli, zanim rzucili cyklon, zanim on zaczął działać, to tam mijało parę minut, wiesz, jak, jak oni już wiedzieli, po co idą, to pewnie ktoś jeszcze chciał się na w ostatniej chwili.
zostawić ślad po sobie. Tu jakiś włas mamy. Ci ludzie naprawdę przeżyli tu mega katastrofę, jak w każdym obozie. To jest pomnik upamiętniający właśnie wszystkich zamordowanych. Sala operacyjna, teraz sala opatrunkowa. Ach, ciężko o tym mówić. Rewir, szpital obozowy. Tu macie schemat. Można się zatrzymać i zobaczyć, jak to przebiegało.
A tutaj macie izbę nocną. Tutaj spali. To znaczy to jest jeden tylko barak, w którym to widać. Numer dwadzieścia sześć. I zobaczcie, tutaj macie jeszcze wyryte napisy. Ta wojna naprawdę była straszna. Jesteśmy w kolejnym baraku. Tu macie zdjęcia przedmiotów obozowych. Tu stroje, to znaczy ich ubrania, bo to nie można nazwać strojami. Numery więźniów. I piękny portret. Kolejne fotografie.
I wszystkie państwa. To jest mapa państw, z których zwozili jeńców do obozu Stutthof. No i kochani, kończymy wycieczkę, że tak powiem, po obozie Stutthof. Wracamy do Lublina. I standardowo, jeżeli się podobało, łapeczka do góry. I lecimy dalej. Pozdrowionka.